Kiedy stajemy dzisiaj w Archikatedrze Warszawskiej, która jest zupełnie, prawie zupełnie pusta z powodu dramatu pandemii koronawirusa, trudno jest nie pomyśleć o innych chwilach, kiedy katedra, ta katedra, a także cały plac zamkowy były pełne wiernych, którzy modlili się za dwóch wielkich Polaków złożonych na łożu boleści. To było czternastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, dzień po zamachu na Jana Pawła drugiego, na dwa tygodnie przed śmiercią prymasa Stefana Wyszyńskiego. Ludzie w milczeniu słuchali wtedy odtwarzanego z taśmy magnetofonowej przemówienia odchodzącego prymasa, który dziękował za heroiczne modlitwy zanoszone w jego intencji i prosił, prosił, żeby je przekierować w całości za zdrowie dla głowy Kościoła. Trudno też nie pomyśleć o wcześniejszych nieobecnościach tych dwóch wielkich mężów. O uwięzionym prymasie, nieobecnym na Jasnej Górze dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w czasie odnowienia ślubów Jana Kazimierza, złożenia ślubów jasnogórskich, ale także o chorym Janie Pawle drugim, nieobecnym podczas mszy świętej na Błoniach Krakowskich piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I trudno też nie pomyśleć o jeszcze jednej nieobie-, nieobecności, o nieobecności obrazu, obrazu Matki Bożej uwięzionego przez władze komunistyczne, zamiast którego po Polsce pielgrzymowały puste ramy. I wtedy gromadziły się tłumy czy rzesze. Wiemy, że z tych nieobecności tych wielkich mężów wynikły wielkie owoce, a ich bohaterowie zaszli dalej, najwyżej, jak się da. Jan Paweł drugi, którego stulecie urodzin obchodzimy w tym roku, jest już ogłoszony świętym. Oczekujemy na beatyfikację prymasa Stefana Wyszyńskiego. Pierwsze historycznie udokumentowane spotkanie tych dwóch ludzi miało miejsce w lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku niedaleko stąd, na Miodowej. Wtedy, gdy ksiądz Karol Wojtyła został wezwany z wyprawy kajakowej na Mazurach do Warszawy, aby z ust prymasa dowiedzieć się, że został mianowany biskupem pomocniczym w Krakowie. Po wyborze Jana Pawła drugiego tu w tej katedrze prymas mówił z zadumą o tamtym wezwaniu, które miało miejsce dwadzieścia lat przed wezwaniem do kierowania Kościołem Powszechnym. Użył wtedy takich słów: kto wie, kto wie, Piotr miał łódź i Karol miał łódź.
Ale były też, było też inne doświadczenie Wojtyły związane z prymasem Wyszyńskim, choć nie łączyło się ono z bezpośrednim spotkaniem. Dwa lata wcześniej, dwa lata przed rokiem pięćdziesiątym ósmym, a zatem w roku pięćdziesiątym szóstym, także w czasie wakacji ksiądz, jeszcze ksiądz Karol, wraz z grupą przyjaciół wędrował po Bieszczadach. Pewnej nocy, po przeprawianiu się przez rzeczkę, zostali otoczeni przez oddział żołnierzy i pod lufami karabinów przeprowadzeni do strażnicy. Weszli bowiem w tak zwaną strefę przygraniczną, która została w tym rejonie poszerzona z powodu osadzenia prymasa Wyszyńskiego w klasztorze sióstr Nazaretanek w Komańczy. Właśnie do Komańczy mieli zamiar dojść, ale z wiadomych względów zostali zawróceni. Może to była jakaś symboliczna zapowiedź tego, co miało miejsce w następnych latach. Był wielki prymas i był pewien ksiądz, który został biskupem. A między nimi byli ludzie nieprzyjaźni, którzy chcieli ugrać swój interes, starając się doprowadzić do podziału między nimi. Cztery lata po wspomnianej wcześniej nominacji biskupa Wojtyły na biskupa pomocniczego, cztery lata później, w roku sześćdziesiątym drugim, był on już wikariuszem kapitulnym w archidiecezji krakowskiej, to znaczy rządcą tej diecezji, która po śmierci arcybiskupa Baziaka pozostawała bez formalnie mianowanego pasterza. Ten wakat przedłużał się, jak twierdzą niektóre źródła, z tego powodu, że komuniści chcieli tylko jedną osobę na to stanowisko, a tą osobą był Karol Wojtyła. W oczach tamtych władz był to idealny kandydat do podjęcia tak zwanego dialogu. Ktoś, kogo będzie można przeciwstawić temu twardogłowemu Wyszyńskiemu, który po wyjściu z więzienia przystąpił do, jak to nazywali wówczas rządzący, walki ideologicznej. Tak nazywali i tak rozumieli program Wielkiej Odnowy Moralnej Polaków, który do historii przeszedł pod nazwą Wielkiej Nowenny przed tysiącleciem Chrztu Polski. Wojtyła wydawał się idealną kandydaturą na człowieka, za pomocą którego będzie można włożyć kij w szprychy nabierającego rozpędu duszpasterskiego kościoła. Nie wahał się Wojtyła podjąć wcześniej rozmów z komunistami, gdy ci chcieli zabrać gmach seminarium krakowskiego i osiągnął kompromisowe rozwiązanie. Bardzo się to władzom spodobało. Był też intelektualistą, a zatem można było go przeciwstawić wizji Kościoła pobożności ludowej, na którym opierał się prymas Wyszyński. Był również wschodzącą gwiazdą Soboru Watykańskiego drugiego, jeśli możemy użyć takiego świeckiego poniekąd określenia. Dlaczego? No, wyraźnie też na Soborze były obecne takie kierunki, które dążyły właśnie do większej jakby demokratyzacji, do większego włączenia, szerszego włączenia ludzi świeckich. Były też na Soborze, i to było dla komunistów bardzo interesujące, takie mocniejsze dążenie do podjęcia dialogu, nawiązania relacji z władzami krajów za żelazną kurtyną, ze Związkiem Radzieckim włącznie. I zdecydowanie słabsze były kierunki takie mocno antykomunistyczne na soborze. Wojtyle również bardzo zależało na postawieniu kościoła w Nowej Hucie i to też dla komunistów mogło być dobrą kartą przetargową. To z punktu widzenia władz. A jak to mogło wyglądać z punktu widzenia prymasa Wyszyńskiego? Ta nowa postać w Kościele Polskim. Prymas Wyszyński musiał sobie również zadawać te pytania, szczególnie wobec tak silnego parcia komunistów do tego, ażeby właśnie to Wojtyła został nowym biskupem krakowskim. A stolica w Krakowie to ważna stolica, to stolica kardynalska. Czy ten naukowiec, intelektualista, ten duszpasterz młodzieży jest na tyle doświadczony, aby nie dać sobą manipulować? Prymas był już zaprawiony w bojach. On rozmawiał i z Bierutem, i z Ochabem, i z Kliszką, przeszedł przez więzienie. On po prostu się nauczył komunistów. I wiedział, że w tych warunkach trzeba Kościół w Polsce prowadzić pewną i jedną ręką. Na przykład Sobór głosił bardzo mocno kolegialność biskupów, odejście od takiego absolutystycznego traktowania władzy w Kościele, większe oparcie na świeckich. A to Wojtyle, to wszystko zdawało się Wojtyle bardzo podobać. Prymas również był za dowartościowaniem świeckich, choć może na trochę inny sposób. Sam dopominał się o ich większe docenienie na soborze, zabiegał o umożliwienie procesów beatyfikacyjnych osób żyjących w świecie. Dotąd rzeczywiście zauważano jakby dotąd tylko duchownych. Przede wszystkim jednak podczas częstych wizyt w Rzymie musiał wyjaśniać, jak bardzo sytuacja Kościoła w Polsce różni się od tego, co dzieje się w wolnym świecie. Przecież ludzie świeccy w warunkach totalitaryzmu musieli wykazywać się heroizmem, chcąc świadczyć o wierze i chcąc być blisko, czy w jakiś sposób instytucjonalny związani z Kościołem. Przecież związek z Kościołem wówczas oznaczał postawienie poza nawiasem społeczeństwa, wielkie trudności w pracy, zamknięcie drogi studiów dla dzieci, a także pokusę, silną pokusę przejścia na współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa. Prymas wiedział też, że scentralizowana, opresyjna władza musi mieć jednego partnera, czy też z punktu widzenia marksistowskiej dialektyki jednego przeciwnika. Jeśli każdy biskup zacznie uprawiać swoją drogę, swoją politykę, że się tak wyrażę, to Kościół ryzykował w Polsce podział, a komuniści uzyskają przewagę. Czy Wojtyła może dać się skusić? Na przykład przyzwoleniem na wprowadzanie soborowych reform w zamian za większą uległość albo wręcz odcinanie się od linii prymasa. A jeśli wokół niego zgromadzi się jakaś frakcja? Wyszyński cieszył się oczywiście ogromnym autorytetem, ale to nie musiało trwać wiecznie.
Wiedział, że i wśród katolików są oponenci jego programu. Zarzucano mu spowalnianie w Polsce reform soborowych, niechętnie patrzono na program oddania Polski w macierzyńską niewolę Maryi. Co to za pomysł? Mało to ludzie mają niewoli komunistycznej, aby dokładać im jeszcze niewolę nadprzyrodzoną? Tak mówili niektórzy, między innymi serdeczny przyjaciel Wojtyły i jego biskup pomocniczy Jan Pietraszko, który miał taki bardzo dobry też kontakt z młodzieżą. Wspaniały biskup jednak patrzył krytycznie na ten program oddania w niewolę narodu. Sobór kładł też większy nacisk na wolność człowieka i rzeczywiście w tym kontekście to sformułowanie o niewoli nie brzmiało zbyt szczęśliwie. I trudno było nie zauważyć, że Wojtyła był ogromnie zapalony do pomysłów różnych, które pojawiały się na soborze, między innymi do pomysłów organizowania synodów diecezjalnych, to znaczy podejmowania szerokich obrad duchownych i świeckich w celu polepszenia duszpasterstwa w diecezji. Chciał taki synod zorganizować w Krakowie i bardzo by się cieszył, gdyby takie synody były również w innych diecezjach w Polsce. A prymas był temu przeciwny. Uważał, że to nie jest czas, bo demokratyzacja Kościoła w totalitarnym systemie może przynieść opłakane skutki. Były jednak dwie rzeczy, które prymasa do Wojtyły bardzo przekonywały. I na te rzeczy, właśnie na te dwie rzeczy warto zwrócić największą chyba uwagę. Pierwsza to duchowość Wojtyły. Totus tuus, ta znana nam bardzo dobrze dewiza przyszłego papieża Jana Pawła drugiego, ale która wzięta była już wtedy, kiedy zostawał biskupem, totus tuus, cały twój, miały, miało to sformułowanie swoje źródło w traktacie o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Marii Panny Ludwika Marii Grignion de Montfort. To jest ten sam traktat, na podstawie którego prymas przygotowywał się do swojego osobistego aktu oddania się w niewolę Jezusowi przez Maryję w Stoczku Warmińskim podczas uwięzienia ósmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Poza tym prymas był dobrym obserwatorem i uważnie obserwował Wojtyłę. I co widział? Widział, że to jest człowiek zanurzony w Bogu, ale jednocześnie chodzący po ziemi. Często można było znaleźć Wojtyłę w kaplicy, gdzie odprawiał drogę krzyżową i ten jego głęboki intelekt, tak dobrze zauważalny na konferencjach Episkopatu Polski, tak wyraźny, że widać było, że Wojtyła nawet miał taką zdolność wielką, że załatwiał, znaczy prze, przepatrywał różne papiery w czasie obrad konferencji, jakby pracował swoją pracą, a jednocześnie idealnie zbierał to wszystko, co było w czasie konferencji i potrafił zrobić znakomite podsumowanie, o które często Wyszyński go prosił. I była druga jeszcze cecha, którą Wyszyński obserwował i którą Wojtyła świadomie wypracowywał. Ta, tą cechą była lojalność.
Ostatecznie w roku sześćdziesiątym czwartym Karol Wojtyła został mianowany arcybiskupem metropolitą krakowskim, w roku sześćdziesiątym siódmym został kardynałem. Wtedy władze już wiedziały, że zamierzenia skłócenia tych dwóch ludzi spełzły na niczym i właśnie przez tą ogromną lojalność. I tu może takie dwa przykłady konkretne dotyczące tych relacji między Wojtyłą a Wyszyńskim i prób włożenia klina między tych dwóch ludzi przez władze komunistyczne. Otóż w roku sześćdziesiątym siódmym we wrześniu przyjeżdżał do Polski bardzo popularny prezydent Francji Charles de Gaulle. Miał on również to pragnienie, chciał się spotkać z tym wybitnym mężem Kościoła w Polsce, jakim był prymas Stefan Wyszyński. Wyszyński zgodził się, ale zaproponował miejsce. Albo będzie to Jasna Góra, albo to miejsce, w którym jesteśmy teraz, to znaczy Katedra Warszawska. Natomiast Francuzi zignorowali tę sugestię, nie wiemy co za tym stało, ale zignorowali tę sugestię i zaprosili kardynała na raut, na taką kolację, na powiedzmy taki poczęstunek uroczysty organizowany przez ambasadę francuską, na którym oczywiście również pojawiliby się notable komunistyczni. Prymas wówczas odmówił, ponieważ nie chciał występować wśród obecnych na przyjęciu przedstawicieli władz P R L, bo to zostałoby odczytane jako akceptacja, pewna akceptacja dla ich polityki względem Kościoła. Na, tak by mogło to by zostać odczytane na Zachodzie. A zatem nie zgodził się. W drugiej części swojej wizyty de Gaulle pojechał na południe, do Krakowa. Miał tam odwiedzić w Krakowie Bazylikę Mariacką. Oczywiste się wydawało, że prezydenta będzie witać kto? Miejscowy arcybiskup, czyli kardynał Wojtyła. Tymczasem Wojtyła nagle w pilnych sprawach wyjechał z Krakowa. Akurat w tym czasie, gdy de Gaulle pojawił się w mieście. Zbieg okoliczności. Nie. Delikatność ogromna i pewien znak wobec księdza prymasa. W tym samym roku odbywał się w Rzymie synod. Pierwszy po soborze synod biskupów, a zatem nowa inicjatywa, bardzo ważne okresowe spotkania biskupów z całego świata, którzy obradowali na konkretne tematy, ażeby właśnie też bardziej podkreślać i korzystać z tej kolegialności w Kościele. Również z Polski mieli się na synod udać biskupi. Pięciu biskupów, w tym kardynał Wyszyński i kardynał Wojtyła. Na trzy tygodnie przed planowanym wyjazdem wszyscy członkowie polskiej delegacji, w tym Wojtyła, dostali paszporty, bo jak wiadomo wówczas nie można było w sposób wolny wyjeżdżać, trzeba było paszport uzyskać każdorazowo w Urzędzie Bezpieczeństwa. Ale prymas takiego dokumentu nie dostał. Wtedy Wojtyła jasno oświadczył, że jeśli prymas paszportu nie otrzyma, on do Rzymu nie pojedzie. Przepychanka z władzami trwała przez cały wrzesień. Rządzący wówczas Gomułka nie chciał zrozumieć, że najbardziej zaszkodzi to ta nieobecność nie prymasowi, lecz polskiej racji stanu.
Ale Wyszyński paszportu nie dostał i Wojtyła, pozostali biskupi na synod nie pojechali. Takich przykładów można by mnożyć więcej, ale nie, nie mamy tutaj aż tyle czasu. Natomiast y, widać wyraźnie, że te zamierzenia komunistyczne, żeby podzielić Kościół w Polsce, żeby powiedzieć, nawet pokazać to i na Zachodzie, i w Rzymie, że w Polsce nie ma jednego kościoła, tylko są dwa kościoły. Jeden kościół ten tradycyjny, zamknięty, kościół Wyszyńskiego i ten otwarty, postępowy, Wojtyły. Nic zupełnie z tego nie wyszło. Co było potem, wiemy. Ciekawą jest rzeczą, że gdy zbliżały się te siedemdziesiąte piąte urodziny prymasa, to znaczy w blisko dziesięć lat po tych wydarzeniach, o których tutaj opowiadałem, to władze komunistyczne wręcz zabiegały o to, by papież nie przyjął jego rezygnacji. Jak wiemy, po soborze wprowadzono tę możliwość, że po siedemdziesiątym piątym roku życia biskup diecezji składa rezygnację z urzędu, Ojciec Święty może ją przyjąć lub nie. Komuniści byli wprost przerażeni perspektywą objęcia tego urzędu przez Wojtyłę. Natomiast gdy krakowski kardynał został wyniesiony na stolicę Piotrową w ponurej atmosferze posiedzenia biura politycznego P Z P R, był tylko jeden jasny promyk. Zdanie rzucone bodaj przez Kazimierza Konkola. Lepszy Wojtyła jako papież tam, niż jako prymas tu. W tych słowach było też coś bardzo ważnego, wbrew pozorom, również dla samego prymasa Wyszyńskiego. My wiemy dobrze, że to też Jan Paweł drugi niejednokrotnie podkreślał, że kiedy głosy kardynałów na konklawę w październiku siedemdziesiątego ósmego roku zaczęły wskazywać na kardynała Wojtyłę, że wtedy on poszedł do prymasa Wyszyńskiego i poprosił go o radę. I prymas Wyszyński powiedział mu: przyjmij dla Kościoła i dla Polski. Ale te słowa przyjmij dla Kościoła i dla Polski dla samego prymasa oznaczały to, że on z Wojtyły tu w Polsce rezygnował. Że on widział, że Wojtyła byłby wspaniałym jego następcą. On wówczas wiedział, że już odchodzi, że kończy się jego czas. I można powiedzieć, ta jego właśnie wielkoduszność okazała się w tym. Przyjmij. Później, dwudziestego drugiego października siedemdziesiątego ósmego roku, uroczysta inauguracja pontyfikatu Jana Pawła drugiego i to homagium uwiecznione na dziedzińcu Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w pomniku. Akt hołdu złożony przez prymasa papieżowi i poderwanie się Ojca Świętego z fotela i pocałunek, który Jan Paweł drugi złożył na dłoni prymasa, a potwierdzony słowami, które wypowiedział nazajutrz w czasie audiencji dla Polaków.
Czcigodny i umiłowany księże prymasie, pozwól, że powiem po prostu, co myślę, mówił wówczas Jan Paweł drugi. Nie byłoby tu na stolicy Piotrowej tego papieża Polaka, który dziś, pełen bojaźni Bożej, ale i pełen ufności, rozpoczyna nowy pontyfikat, gdyby nie było twojej wiary, nie cofającej się przed więzieniem i cierpieniem. Twojej heroicznej nadziei, twego zawierzenia bez reszty Matce Kościoła, gdyby nie było Jasnej Góry i tego całego okresu dziejów Kościoła w ojczyźnie naszej, które związane są z Twoim biskupim i prymasowskim posługiwaniem. Jednak najbardziej przejmujące świadectwo jedności tych dwóch wielkich postaci miało miejsce w pamiętnym roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, gdy Jan Paweł drugi padł ofiarą zamachu na placu Świętego Piotra, a prymas gasł w śmiertelnej chorobie. To było w niedzielę, dwudziestego czwartego maja. Tego dnia na Miodową przyszedł franciszkanin, ojciec Klemens Śliwiński, który był wcześniej w Rzymie i odwiedził Ojca Świętego w Poliklinice Gemelli. Otrzymał od Ojca Świętego podarunek dla prymasa. Tym podarunkiem był różaniec. Tego samego dnia w godzinach popołudniowych zadzwonił sam papież. Niestety nie mógł rozmawiać z prymasem, nie mógł, bo kabel telefoniczny był za krótki i nie sięgał do sypialni. Wtedy nie było komórek. Dopiero nazajutrz po przedłużeniu tego kabla było to możliwe. Słowa prymasa zostały zachowane z tej rozmowy. Mówił wówczas bardzo słabym głosem: Ojcze, ojcze, tak zwracał się do Jana Pawła drugiego, jestem bardzo słaby, bardzo. Dziękuję za różaniec, jest dla mnie pociechą. Ojcze, łączy nas cierpienie. Módlmy się za siebie wzajemnie. Między nami jest Matka Najświętsza, cała nadzieja w niej. Ojcze, całuję Twoje stopy, błogosław mi. Niedługo po śmierci prymasa Maria Okońska i Krystyna Szajer z Instytutu Prymasowskiego pojechały do Rzymu i zostały zaproszone na obiad z Janem Pawłem drugim. Papież zapytał wówczas, czy słyszałyście naszą rozmowę? Mówiły tak. No to słyszałyście, co mówił prymas, ale nie słyszałyście, co ja mówiłem. Właściwie powtarzałem jedną rzecz. Wolno, tak żeby na pewno do niego dotarło. Całuję twoje ręce, całuję twoje najdroższe dłonie. Już od Wielkiej Nocy czułem, jak ten mocarz odchodzi. I potem zapytał Marię Okońską, wiesz, dlaczego mówi się, że był to prymas tysiąclecia?
Odpowiedziała, no chyba dlatego, że rządził w tysiąclecie od chrztu Polski. A papież wtedy pokręcił przecząco głową. Nie, to dlatego, że taki prymas zdarza się raz na tysiąc lat. Maria Okońska, tak blisko związana z prymasem od czasów okupacji, jego taka bliska współpracowniczka, duchowa córka, wyczuła natychmiast pewną okazję, można byłoby powiedzieć, i powiedziała: Ojciec Święty bardzo go kochał. Papież mówi: tak, masz rację. I wtedy zapytała: a czy myślisz, że on był święty? Papież z dużą mocą powiedział: tak. A nie mógłbyś go beatyfikować i kanonizować bez procesu? Z właściwą śmiałością przeszła do meritum. Na to papież odpowiedział: Marysiu, mam takie prawo, bo faktycznie papież ma takie prawo, ale z niego nie skorzystam. A można wiedzieć dlaczego? Bo by nas posądzili o nepotyzm, odpowiedział papież. Co to takiego? Cóż, mniej ładnie nazywa się to kumoterstwem, więc tego nie zrobię. Dziś jest, dzieli nas krótki już czas od beatyfikacji prymasa Wyszyńskiego. Dzisiaj spotykamy się w takich bardzo szczególnych okolicznościach, o których mówi właśnie ta pusta katedra. Ale też dziś w Polsce zmęczonej podziałami, kłótniami, hejtem, znaleźliśmy się właśnie w takiej sytuacji spowodowanej przez tą straszną chorobę. I może dzięki tym okolicznościom będzie łatwiej dostrzec, jak wielką wartością jest relacja, w której jest miejsce na różnice, bo między nimi były duże różnice, właśnie różnice nie tylko pokoleniowe. Prymas był z roku tysiąc dziewięćset pierwszego, Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła z tysiąc dziewięćset dwudziestego. Prymas pamiętał, czym były zabory. Jan Paweł drugi wzrastał w Polsce wolnej. Prymas Wyszyński widział Kościół jako oparty na hierarchii, z wiodącą rolą duchownych. Jan Paweł drugi widział bardzo mocno potrzebę zaangażowania świeckich. Prymas Wyszyński brał na siebie cały ciężar Kościoła i to on jakby reprezentował Kościół i nieprzypadkowo na jego pogrzebie towarzyszyła, towarzyszyła trumnie szarfa z napisem niekoronowanemu królowi Polski. Jan Paweł drugi przywiązywał ogromną wagę do właśnie kolegialności, do synodalności.
A jednak była między nimi wielka więź, wielki szacunek wzajemny i wielka jedność. Taka jedność, która budowała wówczas bardzo mocno, sądzę, że nie tylko Kościół, ale i Polskę. Bo to jest podobnie jak dzieci w rodzinie pragną najbardziej jedności między rodzicami, to Polacy też jej pragną. I może dlatego tamto wielkie świadectwo jedności, które znalazło swój wyraz w dniu pogrzebu prymasa, ostatniego dnia maja osiemdziesiątego pierwszego roku, w cieniu tego samego krzyża, który był świadkiem wołania o zstąpienie ducha, które wypowiedział Jan Paweł drugi, miało miejsce w czasie, gdy do głosu doszła solidarność, tak bardzo potrzebna również dzisiaj w obliczu tej śmiertelnej choroby. Dziękuję bardzo.